Inwestowanie to loteria jest i nie będę inwestować na tej giełdzie, bo to jest jedno, to jest jedno wielkie kasyno. Kasyno w ogóle.
No, śmieszne, bo już z przepierdzielaniem kasy na loterię Lotto Polacy nie mają żadnego problemu. A oficjalne dane potwierdzają, że większość z nas nie interesuje się co prawda giełdą, nie inwestuje na rynkach i unika ryzyka dla swoich oszczędności. Ale jeśli już chodzi o hazard, no to bailando. Bo ten w różnej formie cieszy Polaków jak nigdy. Totalizator sportowy, moi drodzy, czyli państwowy monopolista branży hazardowej, pokazał rekordowe przychody, a te liczby są naprawdę oszałamiające, bo mówimy o wzrostach o kilkadziesiąt procent rok do roku i miliardach złotych wpływających do budżetu Skarbu Państwa. Wszystko dzięki temu, że tak naiwnie wierzymy w nasze szczęście. Dlaczego tak chętnie wydajemy pieniądze na totalnie losowe gry i z hazardem w tym wydaniu nie mamy już żadnego problemu, a tak niechętnie angażujemy się w inwestowanie, które z odpowiednim podejściem nie ma z kolei z hazardem nic wspólnego? No na to pytanie chyba nigdy nie znajdę odpowiedzi.